Siemano, to ja Reaktywator. Dzisiaj pokazujemy twarz, tylko jak zagrałem muzykę. Zobaczcie, to będzie kawałek. Ja jestem w ogóle bliźniakiem Kuby. Ale nie mogę powiedzieć, jak wyglądam. Będę wyglądać trochę jak Kuba. Pokazuję. Dobra, pokazuję się. To ja, Reaktywator, jestem. Jestem taki sam jak Kuba. Mówię tak samo jak Kuba. To nagrywa mój dźwięk. Eee! Fuck. Pszczoły tutaj latają dookoła i mnie zaczepają. Nawet coś po mnie lata. Uff. Ja tutaj, widzowie, sobie nagrywam. To jest moje nowe stanowisko. Stanowisko. Ojojoj, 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 ojojoj. Jakie ciarki dostałem. Znaczy nie. Siemano. Mebika. Mamy wszystko gry, wszystko co do grania.